Jom, siemanko, z tej strony kepox. Dzisiaj nagrywamy. Tak dawno nie było odcinka, więc nagrywamy. No bo wtedy musiałem jechać gdzieś. I długo nie mogliśmy nagrywać, bo nam zabrali komórkę i komputer. O halo, nie mogę. Serio, to co mam robić? Dobra. Dobra, jesteśmy. Dobra, gramy. Rundeczkę pierwszą. Dawno nie nagrywaliśmy. Lubiłem nagrywać. Ale chyba... Kurczę, ile bym tych osób, ile ich będzie? O, dziewiętnaście. Nie! Jeszcze na dole? Kurczę, to... Już jesteśmy. Dobra. Pomp. Nie, to nie pompa. Nie chcę tu. Ja chcę tu. To. U. A. Leży. Ptaka. Snajperka. Dobra. <laughs> W ogóle gadam. Tam Karylski jest jakby co. Może, może pójdziemy do niego. Halo Karylski.
Siemka.
On tu właśnie jest.
To dawajcie mnie do Znaj w Roblox. Ehm, Karilski trzysta dwadzieścia.
Gra w Joy Bear. No, ma inne konta różne. Dobra. U, złota skrzynka. Dobrze. Jak ktoś zna tą... Jak ktoś zna tą gierkę...
Złapali mnie!
Jak ktoś zna tą gierkę, ten możecie wbijać. Będę często w nią grać. Jakby co mam od Karylskiego. Mam od Karylskiego telefon, bo mi was balił, bo mu się ładuje. O, mam sto H P.
O, tu będzie złota skrzynka. Typ! O nie, typ. O kurde, zginę, zginę. Nie! <laughs> Co? Gram jeszcze jedną rundeczkę. What? Małpa ta była pierwsza. Trzynasty była. Dobra. Gramy jeszcze jedną rundkę. What? No co? A, tu. No i co? No i co? No i co? To zaraz na koniec tego odcinka. To do właśnie ładnie przegram. Ile jeszcze? No w ogóle procent trzynaście. Będę musiał kończyć. What? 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 Boi. Jestem chory. Zostawcie łapkę w górę, suby, może, może wtedy wyzdrowieję. Typa. Ule go strzeliłem. Dobra. Ale ja ich robię. Kurde. Komu jakiś.
Muszę go trafić raz. Nie, on ma dużo H P. Nie! Nie, to kapitan. To była ostatnia runda. No. Karolski, mogę ostatnią rundę. O kurde, dwudziesty drugi był, wtedy była lepsza. Cena! Sorry, że mówię karolski, no bo taki anonimowa do, na YouTubie. W innym odcinku mówię, mówiliśmy swoje imię, jak nie wiedzieliście tego, to jeszcze jest w tym odcinku. Możecie jeszcze wbijać tam. Dawaj. Bez dzwoneczki. Jakby co, to jest tylko gra na komórkę. Jakby nie widzieliście. Jestem w to słabe. Tak, to jest amata. Nic, nic to nie jest. Nie mamy na A czemu ja tak? Po prostu tak mamy na komórce, no mój też tak jest. Już, kurde, złoty, złota, złota broń. Jezu, nie takie źle jak wtedy. Na razie. Na razie, papa widzowie.